Trwa debata o tym, jak sztuczna inteligencja może zostać wykorzystana w naszym codziennym życiu. Jednym z tych elementów jest marketing, branża kreatywna oraz budowanie marki osobistej. Z moim dzisiejszym gościem, Tomaszem Graszewiczem, który zarządza agencją U P oraz Job and Joy, porozmawiamy o tym, w jaki sposób możemy wykorzystać sztuczną inteligencję. Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes dwadzieścia cztery. Dzień dobry, panie Tomaszu.
Cześć.
Panie Tomaszu, Tomku, e, oczywiście standardowo i tradycyjnie, powiedz mi, ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. Jak ty odnosisz się do tego określenia? Co jest dla ciebie w nim e, dobre? Z czym się utożsamiasz?
To znaczy, ja myślę w ogóle, że ludzie ufają tak psychologicznie rzeczom, które znają przede wszystkim. Tak jakby z punktu widzenia ewolucyjnego zawsze ufaliśmy rzeczom, które znamy i myślę, że to jest ważniejsze, więc niekoniecznie jest tak, na przykład, nie wiem, wybierając samochód, czy, czy wiesz, kto stoi za marką Volkswagen albo Toyota? No nie, ale dalej ufasz markom, więc jakby, że to jest pierwsza rzecz super ważna, ufamy rzeczom, które znamy. Ale jeżeli stoi za daną marką um, człowiek znany lub ewentualnie sam człowiek buduje swoją markę, to tutaj myślę, że przewaga jest taka, że łatwiej budujemy emocje. Tak? Człowiekowi łatwiej jest zbudować emocje z drugą osobą, więc pod tym kątem faktycznie budowanie marki osobistej ma pewną przewagę nad budowaniem po prostu marki firmy, ale to nie jest tak, że po prostu nie ufamy markom z założenia, bo generalnie ufamy rzeczom, które znamy.
Za chwilę powiemy o, i tutaj chyba nie będę bał się powiedzieć tego mocnego słowa, o pewnym przełomowym projekcie, którego jesteś autorem, ale najpierw zapytam ciebie, czym dla ciebie jest marka osobista?
Mhm. Ja myślę, ja to powiem ze swojego punktu widzenia, jak ja postrzegam, co dla mnie jest ważne, bo oczywiście budowanie marki osobistej ma wiele różnych strategii, ale to na przykład, na co ja zwracam uwagę, to jest autentyczność. W sensie to, co zarówno pod kątem twórców, jak i siebie. W sensie staram się jednak bardzo mocno zwracać uwagę na to, żeby ten content, który tworzę, był autentyczny oraz żebym ja pokazywał siebie faktycznie autentycznego, a nie tak do końca budował ten wizerunek em, jakoś w sposób przemyślany i e, taki wyrachowany, tak? Tylko chcę pokazywać siebie takim, jakim jestem, bo uważam, że to dzisiaj jest wartością i w najbliższym czasie będzie również trendem.
To w takim razie powiedz mi, zadam takie pytanie dosyć e, proste, ale sztuczna inteligencja i marka osobista.
Mhm.
Czy dla ciebie to się spina? Bo ty wspomniałeś teraz właśnie o tej autentyczności, o tym, że chcesz, żeby e, świat widział ciebie takim, jakim jesteś, a wiemy doskonale, że te zakusy w wykorzystaniu marki osobistej i sztucznej inteligencji są bardzo duże, więc powiedz mi, czy dla ciebie jest jakiś punkt styku, gdzie rzeczywiście ta współpraca mogłaby być właśnie autentyczna?
O, to dobrze dodałeś, to mogło być autentyczna, tak? Bo tutaj, bo to, że sztuczna inteligencja zmieni ten obszar działań budowania marki osobistej, jestem przekonany. Chociażby to, że w pewnym momencie będziesz mógł siebie przenieść do sztucznej inteligencji. Ja już zresztą siebie ostatnio przeniosłem i możesz generować swoje zdjęcia właściwie z dowolnego miejsca na świecie i nikt już tego nawet nie zobaczy, tak? Jakby, więc to, to jest taki dobry przykład na to, jak na pewno wpłynie na wiele osób. Ale patrząc z punktu widzenia jednak tej autentyczności, to ja uważam, że sztuczna inteligencja może pomagać ci budować autentyczną markę, bo może e, pomagać ci znajdywać informacje, e, poprawiać dobre teksty. Na przykład moi copywriterzy też często sprawdzają jakieś rzeczy, które ja robię. Mogę ich odciążyć, sprawdzając, wyrzucając to do sztucznej inteligencji i robiąc pewne mniej lub bardziej skomplikowane rzeczy, które pomogą mi bardziej kontrolować mój proces twórczy. O, to, to jest też ciekawe, nie? Czyli że um, do tej pory mamy wiele ograniczeń związanych z tworzeniem i wideo, i um, grafiki, co zresztą pewnie za chwilę o tym będziemy robić, czy poprawiania nawet swojego głosu, tak? To teraz pojawiły się narzędzia, które umożliwiają mi na przykład wygenerowanie super poprawy mojej korekcji głosu, mimo że nie miałem generalnie super sprzętu, na przykład takiego, jak tutaj mamy w studiu telewizji, telewizyjnym. Więc A I na pewno pomoże w wielu obszarach w tej budowie marki, ale ja dalej uważam, że ta autentyczność, właśnie twórcy, którzy będą w tym, w tym całym obszarze autentyczni, e, będą też zdobywać na pewno jakieś e, grono fanów.
No i właśnie, teraz przechodzimy do tego spektakularnego, do tego bardzo wyjątkowego projektu, czyli stworzyłeś w sposób charytatywny kalendarz złożony z obrazów, obrazków, zdjęć, które zostały stworzone przez sztuczną inteligencję.
Mhm.
Twój zespół był tego między innymi twórcą. No właśnie, na jakim etapie jest ta inicjatywa? Co ona według ciebie może zmienić? Jaki element do tej debaty związanej ze sztuczną inteligencją może właśnie dołożyć to, co ty zrobiłeś?
To ja tutaj jedną rzecz jednak chcę ciebie poprawić, bo lubię akurat tutaj e, zaznaczać, że to jest tak, że to ja stworzyłem te obrazy z sztuczną inteligencją, bo generowanie nawet jednego obrazu zajmowało mi prawie pięć godzin, więc lubię tu jednak edukować w tej kwestii, że wiele osób myśli, że to jest wpisanie jednego po prostu chwila, moment i tak dalej.
Chwila, moment, tak?
To jednak był proces. Co więcej, zrobiłem to z moim zespołem, to, to co też lubię podkreślać, to oni wymyślili nazwy, potem złożyli to, zrobili poprawki i tak dalej. Tam jest bardzo dużo pracy zespołowej, kilka, kilkunastu nawet osób. No i na końcu oczywiście wyszło super kalendarz, który finalnie prawie tysiąc osób kupiło ten kalendarz.
I też charytatywnie zebraliśmy prawie dwadzieścia tysięcy złotych tutaj na schronisko na Paluchu. Ale ciekawa rzecz jest taka, że między innymi odezwała się do mnie firma, jeden z największych producentów w Europie i największy w Polsce dekoracji ściennych, Artgeist, która ma taki serwis między innymi bimago kropka p l, do stworzenia kolekcji dedykowanej właśnie przez sztuczną inteligencję ze zwierzakami i kotami i psami. Tutaj dodałem jeszcze psami, bo dużo osób prosiło mnie też o psy. I robimy coś, wydaje mi się, na skalę taką rewolucyjną. Nie sprawdzałem dokładnie, czy na całym świecie czegoś takiego nie było, ale nie słyszałem o takim, o takim dużym projekcie, gdzie ja stworzyłem już prawie siedemdziesiąt obrazów, które właściwie będziecie mogli, każdy będzie mógł zawiesić sobie w domu. O różnej wielkości, różnej skali, w różnych proporcjach, więc to A I będzie dostępne już w Europie i w Stanach Zjednoczonych właściwie w każdym domu będzie mógł sobie kupić. Oprócz tego, że rzeczywiście są różne miejsca, gdzie można takie rzeczy kupować, ale teraz już ta skala się poszerza. To już się robi naprawdę bardziej takie spektakularne, tak?
Ale no właśnie, bo chciałem zadać pytanie związane z y, tą przyszłością, z tym zespoleniem marki osobistej i y, sztucznej inteligencji. Ty pośrednio już odpowiedziałeś na to, ale wykorzystam ten schemat, ten mechanizm, y, który jest, y, jest w jakiś sposób związany z tym pytaniem i zadam obszar, bo bardzo mnie to interesuje, właśnie sam zastanawiam się nad tym nawet teraz, jaka będzie przyszłość na przykład zawodu artysty, czy zajęcia artysty?
Mhm.
Czy, czy twoim zdaniem właśnie za chwilę e, sztuczna inteligencja będzie czymś obowiązkowym w takim warsztacie artystycznym, czy to będzie bardziej e, wyodrębnienie się osobnego mm, działu, osobnego, e, osobnej sfery związanej właśnie z taką twórczością?
Ja uważam, że jeżeli ktoś będzie zawodowo zajmuje się sferą artystyczną, będzie musiał korzystać ze sztucznej inteligencji, bo to już zobaczyliśmy w zeszłym tygodniu, weszło do Adobe rozszerzenie, to czyli do programu graficznego, który dziewięćdziesiąt pewnie pięć procent grafików używa, jeżeli chodzi o, o, o grafikę. Weszły takie usprawnienia, na przykład do, daje możliwość poszerzenia całego kadru, dodania różnych elementów, w którym to będzie, wszyscy moi graficy są zachwyceni, w sensie absolutnie, to jest game changer. I to już sprawia, że no, jest to podstawowe twoje narzędzie, nie?
Ale teraz właśnie przerwę tobie, bo ty mówiłeś o, o Adobe. Natomiast e, tak naprawdę w tej prostej kanwie, którą wykorzystują wszyscy amatorzy, zawodowcy, et cetera, już mamy przecież też e, wtyczkę, czy mamy um, umiejętność e, właśnie wygenerowania obrazu za pośrednictwem tekstu, więc to jest trochę też ten kierunek.
Tak. Dokładnie tak. W komórce masz, Midjourney możesz sobie z komórki też generować, więc to po prostu każdy z nas będzie mógł generować obrazy, ale to nie jest, ale to jest trochę tak jak ze, z, ze zdjęciem, z fotografią i aparatem komórkowym w komórce. To jest tak, każdy z nas ma aparat fotograficzny w komórce, ale to nie oznacza, że raptem teraz mamy piętnaście czy dwadzieścia milionów fotografów w tym kraju, tylko dalej to jednak musisz być fotografem, żeby robić dobre zdjęcie, wiedzieć, jaki jest kadr, oświetlenie i wiele elementów. Podobnie jest z promptami. Zrobienie prostego promptu, napisanie wygeneruj mi dom, kota i tak dalej, jest, każdy może to napisać, ale żeby wiedzieć, jak dobrze wygenerować zdjęcia, które faktycznie mają coś innego, ciekawego, to musisz mieć wiedzę artystyczną i to jest naprawdę, wielu osób o tym nie wie, ale fotograficzną, ustawienia kamery, oświetlenia, obiektywy, te wszystkie rzeczy są istotne, jeżeli generujesz zdjęcie w sztucznej inteligencji, więc tutaj musisz mieć tą wiedzę taką artystyczną.
A co za tym idzie, również tutaj budujemy markę osobistą i mamy już mało czasu, pół minutki. Gdybyś mógł ze swojej perspektywy powiedzieć i zachęcić osoby, które nie chcą budować marki osobistej do tego, żeby jednak to zrobiły, to jak byś te osoby przekonał?
Hmm? Ja myślę, że jest jedna taka ważna rzecz, a mianowicie bez względu na to, jak się potoczy wasze życie, czy będziecie w jednej firmie, drugiej, mieli własny biznes, czy, czy nie, to jednak marka osobista zostanie z wami na zawsze. I to jest faktycznie coś takiego, że, że markę osobistą buduje się przez całe życie i ona procentuje na sam koniec.
Markę osobistą będziecie mieli zawsze. To jest doskonałe podsumowanie. Serdecznie ci dziękuję, Tomku, za rozmowę i za to, co powiedziałeś.
Super, dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu Twój Branding już w najbliższy piątek o godzinie czternastej trzydzieści. Do zobaczenia.